Witam bardzo serdecznie na kolejnej wtorkowej aktualizacji tego, co się dzieje na rynku Bitcoina i dookoła tego Bitcoina. A dzisiaj z pięknych okoliczności przyrody, gdzieś z północy Tajlandii, blisko Laosu, Birmy, z pól ryżowych, gdzie wieśniacy wypalają jakieś chyba stosy suchego ryżu i zbierają ten ryż, chyba że już tam poszli, a gdzieś przed chwilą jeszcze byli. Z takich okoliczności przyrody właśnie zrobię dzisiejszą aktualizację. Mało tego, postaram się tego jakoś zbytnio nie ciąć, bo chciałbym po prostu nagrać to jednym strzałem i wszystko wyjaśnić w dzisiejszej aktualizacji. A prawda jest taka, że zbyt wiele się nie zmieniło od momentu, gdzie właściwie robiłem tę aktualizację, można powiedzieć nawet dwa lata temu i więcej, bo tu macie jedną z nich, gdzie przy osiemnastu tysiącach dolarów mówiłem o wzrostach do strefy, gdzie będę chciał sprzedawać. Ta strefa oczywiście jest tutaj na kolor czerwony i im bardziej czerwony, tym większe prawdopodobieństwo, że hossa nam się kończy. I nawet jak sobie przewiniemy trochę tą moją mapkę, to zobaczycie, że akumulacja bez względu na to, czy rośnie, czy spada, zakupy pod warunkiem, że jesteśmy po korekcie, wyciągać wkład finansowy, no i oczywiście realizować w końcu zyski. Więc my do tych poziomów, jak możecie zobaczyć, no finalnie dojechaliśmy. Mało tego, nie dojechaliśmy tak wysoko, jak prognozowałem wcześniej, ale szczerze, skoro byliśmy przy osiemnastu tysiącach dolarów, a ja mówiłem o ponad stu, to czy wynik jest mały? Wynik jest imponująco dobry. I wiem, że dla wielu osób jest to mało. Chciałyby więcej, ale to, że my coś chcemy, to nie znaczy, że zawsze musi tak być, bo rynek i tak zrobi po swojemu. Dlatego zacząłem się zastanawiać, co teraz, co przez najbliższy rok, jeżeli faktycznie będziemy mieli bessę. Więc przejdźmy sobie szybko przez to, co dzieje się aktualnie na Bitcoinie. Altcoiny zostawmy. Moim zdaniem to nie jest dobry pomysł, żeby w bessie w altcoinach siedzieć, stąd też pozycji w altcoinach nie mam. No chyba że oczywiście część Ethereum, część pozycji, którą sobie postanowiłem, że zostawię na takie wieczne hodlowanie, chyba że nagle byśmy wzrośli do dziesięciu tysięcy. Tak samo z Bitcoinem, też część pozycji sobie zostawiłem. A od tygodni, właściwie czy już można powiedzieć od miesięcy mówię o tym, że bardziej mi do niedźwiedzia niż do byka. Do niedźwiedzia, czyli symbolu bessy, do byka, czyli symbolu hossy. Więc bardziej jestem tym razem niedźwiedziem. I do momentu, jak średnia krocząca, którą tutaj widzicie na kolor pomarańczowy, została wybita, właściwie od tego momentu, do momentu, aż znowu zostanie przekroczona, mówiłem, że jeszcze dla mnie jest hossa. A jeżeli sprawdzimy sobie dokładnie teraz ten wykres, to zobaczymy, że tą średnią, która prowadziła nam hossę, już wybiliśmy. Czyli na ten moment jesteśmy, moim zdaniem, po prostu w bessie.
I generalnie historia pokazuje, że nawet jeżeli przeszliśmy przez tą pomarańczową średnią kroczącą i cena wyszła dołem, to finalnie i tak do tej średniej wróciliśmy hossę temu, żeby dalej pogłębić spadki. Podobna sytuacja dwa cykle temu. Po wybiciu tej średniej wróciliśmy do tej średniej, żeby pogłębić spadki. Sytuacja była troszeczkę inna w dwa tysiące czternastym roku, no bo tutaj jak wybiliśmy tą średnią kroczącą, to już do niej po prostu nie wróciliśmy i trzeba było poczekać, aż dwukrotnie uderzymy tą średnią od dołu, żeby pójść dalej w stronę hossy. Dobra, skoro to już wszystko wiemy, takie podstawy według mnie, to możemy sobie przejść dalej, no bo wiecie, że mówiłem o tej czasowości też dla osób, które były w elicie, które miały możliwość obejrzeć materiały szkoleniowe, edukacyjne, te, które przygotowywaliśmy razem z Radkiem. Wiecie, że dla mnie był, było coś takiego jak bezpiecznik czasowy. Strefa bezpieczeństwa, gdybyśmy nagle zaczęli rosnąć i pierwszym moim takim pomysłem był marzec, kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty, ale pod warunkiem, że będą mocne wzrosty, a sami wiemy, że mieliśmy spadki po decyzjach o cłach przez Stany Zjednoczone. No i no nie da się w żaden sposób z tym dyskutować, polemizować, no bo po prostu dojechaliśmy do pewnego poziomu i zaczęliśmy spadać. Rynek nie miał siły na wzrosty, mimo że wszyscy wiemy, że bitcoinów może być tylko dwadzieścia dziewięć milionów, a zostało już ponad dziewiętnaście milionów bitcoinów wydobyte. Zdaje się, że do dwudziestu milionów dobijamy, więc wyobraźmy sobie sytuację, w której każdy chciałby mieć bitcoina, jednego całego, ale tak naprawdę nie każdy może i nie będzie mógł każdy, więc i tak w czasie bitcoin moim zdaniem będzie na wartości zyskiwał. Natomiast moja perspektywa na ten moment jest taka, że nawet przez rok możemy być w spadkach. I moim zdaniem możemy iść też trochę kierunkiem złota. Mam tutaj na myśli, że jeżeli pojawi się sytuacja, w której spadamy, to tak jak na złocie, gdy mieliśmy taki mocny rajd cykl temu na złocie, to mieliśmy i tak korektę czterdzieści pięć procent. Skoro już to wiemy i widzimy, że faktycznie ten mój scenariusz po lekkim wzroście i możliwości spadku się realizuje, czyli mam wrażenie, że wróciliśmy do tak zwanej normalności albo jeszcze jedną podbitką po prostu do niej wrócimy i możemy przejść właśnie w te roczne spadki. czterdzieści pięć procent, o których mówiłem tydzień temu, to nic innego jak te procenty wyciągnięte po prostu z tego mniej więcej, co zrobiło złoto. Natomiast po E T F-ach, po wybiciu historycznego szczytu, Bitcoin też zrobił to, co złoto, ale nie w takim pięknym stylu, jak to zrobiło właśnie, jak to zrobił rynek złota. Dobra, idziemy sobie na wskaźnik strachu i chciwości, no bo tutaj dokładnie widać, że mamy dwadzieścia trzy procent na tej skali i prawda jest taka, że ludzie się boją. I jak wrócimy sobie znowu do tego wykresu, który mamy tutaj na ekranie, to widzimy, że jest ten strach po wybiciu momentu, gdzie była pułapka na byki, czyli po korekcie miała być jeszcze nadzieja na mocne wzrosty wybicia A T H, Wszystkie byki się cieszyły, wróciliśmy, bo zaczęło rosnąć, więc tak zwany powrót do normalności i wybijamy nowy niższy dołek i mamy ten poziom strachu. Potem kapitulację i poszukiwanie tej, e, można powiedzieć, poszukiwanie dna po prostu. Więc do poszukiwania dna moim zdaniem jeszcze daleka droga. Na pewno będziemy sobie to obserwować. A jeżeli chodzi o moment taki, w którym jeszcze wzrosty mogłyby się pojawić, no to moment, w którym zobaczymy po prostu bardzo nisko wskaźnik R S I i my w sumie widzimy ten wskaźnik R S I na ten moment już bardzo nisko. Może zrobimy jeszcze nowy niższy dołek. Natomiast widzimy, że przeszłość pokazuje, że po podobnych okolicznościach mieliśmy jeszcze próbę takiego podbicia. Natomiast ja nie spodziewam się, że będzie aż tak optymistycznie jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Raczej liczę, że jeżeli w ogóle mocno wzrośniemy, to do okolic stu, stu dziewięciu tysięcy i to mogłoby być po prostu na tyle. Płynność mamy, dużo osób do tej płynności mówi, że ona musi być i wtedy będą wzrosty. Natomiast tak jak pokazuje nam też historia z zeszłego cyklu, płynność na rynkach finansowych nam rosła, ale i tak czasowość po prostu się skończyła i po powrocie do normalności mieliśmy ostatni szczyt na płynności, potem ta płynność się zaczęła zmniejszać, więc wydaje mi się, że po prostu jesteśmy gdzieś na etapie, w którym faktycznie jeszcze nowe szczyty na płynności możemy wybijać, ale finalnie możemy przejść na spadek. I teraz tak, dokąd te lokalne wzrosty? Mamy bardzo dużo likwidacji w okolicach sto siedem tysięcy osiemset i jeżeli cena tam dotrze, to może pojawić się kolejny niższy, kolejny wyższy dołek po to, żebyśmy potem zobaczyli falę spadków. Bo zwykle jest tak, że jeżeli duża liczba graczy, dużo osób, duża część rynku handluje na spadki i ma ustawione swoje likwidacje w jakimś miejscu, to giełdy to widzą i giełdom na rękę jest wyciąć te osoby, żeby one straciły swoje środki i wtedy te środki nie wyparowują, one zostają na kontach giełdy. Więc tak to według mnie może wyglądać w najbliższym czasie, a na ten moment po prostu z tego, co udało mi się moją strategią pooznaczać i z mojej perspektywy zobaczyć, to jest miejsce, przestrzeń na podążanie do osiemdziesiąt tysięcy osiemset na Bitcoinie, co nie wyklucza tego lokalnego wzrostu, o którym mówiłem przed chwilą. I teraz, jaki jest mój plan na to, co może wydarzyć się dalej na rynku Bitcoina? No to, że będą spadki. Skoro będą spadki, a jestem inwestorem, to w jakiś sposób muszę też z tego rynku wyciągać kasę, zarabiać. I co robić, żeby się nie nudzić przez rok i nie płakać, że nie da się zarobić na krypto, jeżeli faktycznie jesteśmy w bessie? No myślę, że jednym z dobrych ruchów jest po prostu zainteresowanie się też innymi rynkami. To, co pokazuje Radek z Damianem przy akcji na niezbędniku inwestora i też pod to się podpinam. Z racji tego, że podróżuję, jak widzicie, nie jest to na ten moment łatwe, ale chciałem Wam pokazać też, jak ja rozgrywam rynek DAX-a, bo tu macie kilka przykładów i bardzo często z tego DAX-a korzystamy, podążamy za nim i to na niskim interwale. I dla mnie takim miejscem, który, w którym szukam pozycji, jest to właśnie rynek DAX-a, czyli napiszę mi sobie D E czterdzieści, żeby sobie wyszukać na capital kropka com u tego dostawcy danych i codziennie, można by powiedzieć, w dni robocze, bo weekendy od indeksów i od Forexa są wolne, ale codziennie na interwale minutowym jest pewna powtarzalność. Dla przykładu, teraz mamy godzinę piętnastą siedem u mnie, czyli powinna być godzina dziewiąta w Polsce, jak to nagrywam. I jeżeli sobie zrobimy taki numer, że sprawdzimy, jak wyglądała strefa od godziny ósmej pięćdziesiąt pięć do godziny ósmej pięćdziesiąt dziewięć i zobaczymy, którędy z tej strefy wyszła cena, to to jest miejsce na e- ewentualny ruch. Teraz tak w skrócie Wam pokażę, bo trzeba też umieć to przefiltrować, kiedy odpuścić. Ale chciałbym Wam pokazać na przykładzie tego, co się wydarzyło dzisiaj. Mamy tutaj świeczkę na rynku DAX-a z godziny ósmej pięćdziesiąt pięć przez ósmą pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt dziewięć tworzyła nam się taka strefa. I ta strefa była powiększana aż do zamknięcia się świecy o ósmej pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt dziewięć sekund. I teraz żałuję, że nie zdążyłem kilka minut wcześniej, bo byśmy rozegrali to po prostu na żywo, ale zobaczcie, że cena wyszła dołem z tej strefy i mocno ruszyła. I to jest moment, w którym przez moment, jak jest zamknięty rynek, inwestorzy ustawiają swoje zlecenia. I tak jak na przykład ja bym chciał, powiedzmy, o trzeciej w nocy sobie coś kupić na u jakiegoś brokera giełdowego, jakiś, jakąś spółkę i tak dalej, niekoniecznie da się to zrobić od ręki, trzeba po-, poczekać na otwarcie sesji w wielu przypadkach. I jeżeli otwiera się rynek o tej dziewiątej, to wpadają nagle zlecenia. Jeżeli ja sobie umiem to przefiltrować, to z takiego ruchu w kilka minut, czasami w kilka sekund, czasami w kilkanaście minut, w zależności jak ten rynek, rynek się ułoży, jestem w stanie złapać na początku podczas nauki powiedzmy pięć dolarów, potem cały czas robiąc, robiąc to samo, jeżeli mi wychodzi, może być to pięćdziesiąt dolarów dniówki. Jeżeli będzie mi dalej wychodziło i wypracuję swoją skuteczność, cały czas robię to samo, ale zwiększam sobie tak zwanego lota i nawet dziennie może wyjść pięćset dolarów. Więc wydaje mi się, że korzystając z jednego prostego schematu, człowiek jest w stanie zrobić sobie dniówkę, jeżeli będą warunki. Mamy dwadzieścia dni handlowych. Bywa tak, że osiemnaście dni daje nam na przykład take profit. Bywa tak, że bywają straty, bo to nie jest nieomylne. Bywa też tak, że y, tych dni do handlu jest mniej, no bo płynność jest mniejsza, mniejsze zainteresowanie inwestorów danym rynkiem, no i wtedy trzeba odpuścić. I czasami połowę dni z całego miesiąca trzeba po prostu powiedzieć, ok, czekam, tego schematu nie rozgrywam. Ale schematów jest więcej. Pokazuje to też nasz asystent, którego macie okazję obserwować. Dodatkowo, poza tą godziną dziewiątą, też Damian rozgrywa sesję popołudniową w Stanach Zjednoczonych, więc u nas jest to godzina, znaczy właściwie u nas to jest godzina piętnasta szesnasta, a w Stanach jest to dziewiąta rano znowu, więc yy, Myślę, że to jest ciekawy moment, żeby się zainteresować też czymś innym niż tylko Bitcoin, niż tylko trzymanie i czekaje, czekanie i modlenie się o wzrosty, bo tak, tak naprawdę pieniądze leżą na ulicy. I pytanie do Ciebie, czy chcesz skorzystać z tego, co my robimy na co dzień, więc mam taką propozycję, że ja krok po kroku pokażę, jak tego DAX-a oznaczać, a w linku pod tym filmem będziecie mogli zobaczyć, czy właściwie odebrać nagranie, w którym tłumaczę, jak to wszystko pooznaczać, żeby samemu z tego DAX-a móc korzystać, albo nawet spróbować skopiować to na inny rynek i sprawdzić, czy wychodzi. Więc link jest poniżej, a ja kłaniam się nisko i pozdrawiam serdecznie z północy Tajlandii. Do zobaczenia za tydzień we wtorek.